Także po kilku dniach <laughs> nieudanych poszukiwań w końcu coś powpadało. Kilka placów zabaw żeśmy obrócili, z dwa albo trzy. No i w końcu było co nagrać, bo no tak biednie był, tak jak to było ostatnio, to była tragedia. No. Także zaczynamy podsumowanie. Subskrybujemy przede wszystkim, łapkujemy, komentujemy. Niech idzie to w świat. To zaczniemy może od monet. Tak. Polski akcent w holenderskim placu zabaw. 10 groszy. Jedna centówka, jedna. Jedna pięciocentówka. Cztery dziesięciocentówki. Jedna dwudziestocentówka. Trzy pięćdziesiąteczki. 50 eurocentówki. I jeden eurak wpadł. To tak, z biżuterii. Jakbyś myślałem, że to jest piesek, ale to jest słonik, ale to jednak jest piesek taki malutki. Teraz zaraz jeszcze go zgubię i będę go szukał za chwilę. Może lepiej go położę, będzie go lepiej widać. Taki malutki piesek sobie jest. Jak go znalazłem, do tej pory nie wiem. Także wykrywacz w porządku się zachowuje. Przywieszka taka. Niestety łańcuszka nie było. Jakaś gwiazda? Chyba.
Wiadomo, jakiś bazar, ale zawsze cieszy. To jest jakaś przypinka chyba, albo coś. Też nie wiem, co to jest, ale jakaś przypinka pewnie była. Albo jakiś kawałek zabawki czy czegoś, nie wiem. No i kolczyk mam. Najprawdopodobniej to jest kolczyk, bo nie wiem, bo nie ma końcówki urwana. No co jest takie fajne rzeczy jeszcze. Kluczyk wpadł z grezewki, jak się ładnie świecił. Jak się światło odbiło. Łyżeczkę, żeby głodnym nie chodzić. To trochę zawleczek jest. O dziwo. Trochę folii. Trochę metalu. Jakieś śrubki, śrubeczki. Guzik. Jakaś bateria od czegoś. Takie zabawki pewnie. I o dziwo, jedyny kapsel. No. Nie było dużo kapsli w ogóle w tych poszukiwaniach. Mówiłem, że ostatnio za wszystkie czasy wykopałem. To chyba wystarczy na jakiś czas. No i śrubki jakieś tam. Także ogólnie bardzo fajnie. Subskrybujemy, lajkujemy. Pozdrawiam.